Cześć widzowie, dzisiaj kolejny odcinek Keydrop. Dzisiaj będzie bardzo krótki, bo tylko chcę tylko otworzyć darmową skrzyneczkę. Keydrop. I teraz otwieramy darmową skrzyneczkę. Okej. Boom. I niech się ładuje. I tu. Weźmy tą, otwórzmy. O, 75 golda, chyba dobrze. Dobrze, i może sobie jeszcze otworzymy jakąś tanią skrzyneczkę 2,55. 7, 300. Nie ma chyba takich bardzo tanich. Nie, nie ma. Kurczę. Chyba do tej 7 zł będziemy musieli pozbierać. Nie ma. No to może otworzyliśmy sobie. Jeszcze muszę zobaczyć te komentarze. No i właśnie szkoda, że nie ma nigdzie do 3, tylko chyba 7,55 jest taka tania. Limited. A, tu jest za 3 jakaś Jutasa, czy jakoś tak. Nie wiem, to jest na pewno do CS-a. Raczej to wszystko jest do CS-a. Darmową skrzyneczkę sobie odpaliliśmy. Kodów to może w następnym odcinku będzie troszkę dłuższy, więc wtedy sobie pootwieramy może skrzyneczki jakiś, może znajdę kody kolejne na jakiś, na kaskę, bo mam na razie bardzo mało. No to tyle, bo no to subskrybujcie, lajkujcie z dzwoneczkiem i dzisiaj odcineczek króciutki, ale jak mówię, komentarze bardzo proszę, więc no, subiki, lajki, dzwoneczki zapraszam, komentarze też. No i właśnie to tyle z mojej strony, więc do zobaczenia i pa!